Tak gliwicki dworzec wyglądał jeszcze rok temu, a tak prezentuje się teraz. Ta okazała metamorfoza dwóch wyremontowanych peronów zaostrza apetyt, ale na danie główne trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Wewnątrz dworcowego budynku stoją gołe ściany, a w niektórych pomieszczeniach brakuje dachu. Wykonawca zapewnia jednak, że wszystko przebiega zgodnie z planem, czyli za niespełna 4 miesiące inwestycja będzie zakończona.
Mamy na uwadze termin i zmieniliśmy technologię wykonywania niektórych elementów, stąd dach, którego obecnie nie ma, będzie elementem prefabrykowanym, jak również klatki schodowe, to znaczy, że będzie w gotowych elementach przewieziony na budowę i złożony.
Tutaj cała skala inwestycji to jest 156 milionów łącznie z częścią peronową. Dofinansowanie jest 81 milionów złotych. Ponieważ kończy się już możliwość wykorzystywania z poprzedniej perspektywy tych pieniędzy, więc my musimy to dofinansowanie skonsumować koniecznie w tym roku. Stąd też jakby dość ambitnie założony harmonogram i realizowany taki, który ma doprowadzić do tego, że ten dworzec będzie udostępniony dla podróżnych już na koniec tego roku.
Wewnątrz obiektu wykonawca wstawia stolarkę okienną oraz kładzie tynk na zewnętrznej elewacji. Wkrótce w budynku wykonane zostaną klatki schodowe, dokończona zostanie również konstrukcja dachu.
Proszę mi wiedzieć, modernizacja tego typu obiektu to łatwiej by było go rozwalić, prawdopodobnie i zbudować od nowa, niż modernizować w ten sposób, no bo to jest zawsze o wiele trudniejsze.
Kompletnie nas zaskoczyła podstawa tego budynku tak naprawdę, dlatego że na podstawie badań, które mieliśmy wykonane, inwentaryzacji, mieliśmy wiedzę, że budynek jest posadowiony na ławach fundamentowych i taka technologia była zaprojektowana. Natomiast po skuciu warstw okazało się, że pod nami znajduje się 80-centymetrowa płyta fundamentowa, która wywróciła totalnie naszą technologię wykonywania robót.
Podróżni już teraz mogą korzystać z peronu drugiego i jednego toru na peronie trzecim. Nad nimi stoi już efektowna stalowa konstrukcja zadaszenia, a front robót przeniósł się do hali głównej dworca. Gdyby nie charakterystyczna mozaika na jednej ze ścian, pomieszczenie byłoby trudne do rozpoznania.
Hala główna kolejowa dworca w Gliwicach będzie z zupełnie inną jakością niż w przeszłości. Będzie 8 nowoczesnych kas, dwie z nich będą dostosowane dla osób niepełnosprawnych. Będzie duża, czytelna informacja dynamiczna, czyli tablice, które będą wyświetlały na bieżąco informacje na temat ruchu kolejowego. Będzie można kupić kawę, gazetę, będzie można się posilić. Co jest najważniejsze z punktu widzenia PKP SA, to my podejmujemy pełne zobowiązanie do utrzymania jakości. Tak? Nie, na pewno Będziemy utrzymywać, czyli od dnia jeden, kiedy to będzie nowy, świecący, nowa przestrzeń, świecący dworzec, ta jakość musi być utrzymana.
Przedstawiciele kolejowej spółki nie ukrywają, że gliwickie przedsięwzięcie jest sporym wyzwaniem, a sama inwestycja obok dworców w Bydgoszczy i Szczecinie stanowi największe tego typu zadanie z obecnie realizowanych w Polsce.
Jest to jedna z trzech inwestycji w Polsce, pierwszych inwestycji, która jest realizowana w obrębie czynnej stacji kolejowej. Podróżni na co dzień poruszają się na placu budowy. Osoby postronne tutaj funkcjonują i to jest bardzo duże skomplikowanie realizacyjne, jak również to, że odprawiamy tutaj ruch pociągów na stałe. To się wiąże z utrudnieniami, my staramy się minimalizować w maksymalnym stopniu, ale organizacyjnie to jest bardzo duże skomplikowanie i dla wykonawcy, no i niestety utrudnienie też dla państwa.
Wykonawcą przebudowy dworca PKP jest hiszpańskie konsorcjum firm Aldesa. Koszt inwestycji to prawie 137 milionów złotych, z czego około 83 miliony stanowi dotacja ze środków Unii Europejskiej.